Dzień dobry YouTubie i Facebooku. A...
Na Instagramie też.
Przepraszam, racja. Przepra- Instagramy również nie czujcie się pominięci.
Się obra- obrażą się Instagramy, nie?
No i tyle z followersów. <laughs> E, dzisiaj jest ćwiczenie, które, no co tu kryć, jest wykopane z czeluści Kabuki Strength od pana Chrisa Duffina. On je wrzucał dobre pięć lat temu i nazywa się Komodo Dragon, czyli jest inspirowane w sumie tym, jak chodzi waran z Komodo. Jest fantastyczne, jeśli chodzi o repaternowanie ruchu łopatki, jak i biodra, przy jednoczesnej pracy nad integralnością całego korpusu, więc również jest...
I ogólną zajebistością.
No też, co tu kryć. Jest świetne, wygląda śmiesznie, wygląda tak jak pokazane odcinek wcześniej bądź później. Zobaczymy, kiedy wrzucimy Glute Crushers, więc wygląda niewinnie, a robi straszliwy rozpieprz w ciele i naprawdę naprawia, co ma naprawiać.
Juran mi dopiero przed chwilą pokazał to ćwiczenie, także ja będę modelem. Prawdopodobnie zrobię kilka błędów, ale to fajnie, bo też zobaczycie, co tu można spieprzyć, tak. Jak to powinno wyglądać.
Dobra, ustawiamy się w klęku podpartym, dosyć szeroko na biodrach i bardzo szeroko na rękach. Teraz tak, w tej płaszczyźnie, w sensie łokcie i nasze barki są w linii, zaczynamy rozciągać ziemię i się bardziej pochylać do przodu, jednocześnie pilnując, żeby korpus był cały czas spięty. Zrób teraz przodopochylenie zwiększone. Ta pozycja już jest zła i w tym momencie to ćwiczenie jest po prostu wykonywane niepoprawnie. Więc napinamy brzuch, paternujemy cały core, skosy napięte. No Rafał jest nawet napięty tutaj, co zresztą widać. I teraz schodzimy niżej. To zobaczcie, że trzęsie się już, nie? Łopatka jest ustawiona neutralnie, więc to już pozycja jest ciężka. I teraz Rafał będzie próbował się w którąś stronę przekręcić, jakby chciał przekręcić cały kręgosłup. Czyli również otwiera to biodro, jak przy ruchu hip airplane, wróć. Tak jakbyśmy mieli, złapali jego kręgosłup tu i tu i zaczęli obracać. Dokładnie tak. Pilnujemy kręgosłupa, wróć, brzuch, brzuch do góry. Pilnujemy łopatki, żeby nie było czasem jakiegoś scapula winging i próbujemy się obrócić. Pozycja trochę niższa. Tak jest. Biodro otwierane, łopatka również jest mobilizowana. I jeszcze jedno, brzuch do góry. Ciach. I obracamy cały kręgosłup. Cóż mogę rzec, jak się, jak się w ogóle czujesz? Co, jakie odczucia?
Czuję się jakby lepszym człowiekiem teraz. <laughs> Nie, naprawdę bardzo fajnie czuć e, rzeczy, które się dzieją przy samej łopatce. Już tutaj nie będziemy używać jakichś tam mądrych słów, retrakcja, depresja czy, czy, czy inne afirmacje.
Ja myślę, że sam ślizg łopatki jest wymuszony przez ten pattern i to czuć po prostu, że ta łopatka zaczyna się poruszać, co nie jest takie oczywiste dla nas, trójboistów.
Mhm. Ale czuć też, że się otwiera trochę odcinek piersiowy kręgosłupa, co jest bardzo, bardzo dużym problemem dla wszystkich trójboistów. Jesteśmy po prostu zabetonowani i tutaj mamy przez to całą masę problemów, bolą nas łokcie później po przysiadzie i tego typu rzeczy się tu dzieją. Dlatego świetne ćwiczenie, mówię, nawet jeżeli niekoniecznie w dzień treningowy, to G P P czy... To ma się spociłem się stary.
Jak najbardziej. No.
E, też różni ludzie będą różne rzeczy odczuwać. Na przykład Szymon Radziszewski, pozdrawiam serdecznie chłopaku, e, bardzo mocno czuje tutaj tą pracę integralności, bardzo mocno odczuwa skosy. I to zwłaszcza jeden, który jest słabszy, ta taśma skośna przednia lewa, no to tam on mówi, że głównie tam odczuwa rzeczy. Więc jakby to ćwiczenie jest naprawdę rozwojowo globalnie dla trójboistów przede wszystkim.
Testujcie, pozdrawiamy.
Pozdro.